Hej, hej, hej. No i serdecznie, to znowu ja i dzisiaj już jest czwartek i mamy znowu Miss Foxa, więc po prostu bez zbędnego przedłużania kliknę jego. Z. O, to ty, koniku. Na chwilę pomyślałam, że to jest ktoś inny. Hihi. Wygląda na to, że chcesz wiedzieć więcej o historii pikselów, co? Mówili oni o historyjki o świecie, kiedy jeszcze świata nie było. Hihi. Jestem tylko pamięcią tego, malutkim prezentem dla ciebie, moim drogi koniku. Hihi. Mam pomysł. Zróbmy coś ciekawego dzisiaj. Chcę pograć w chowanego. Hihi. Sorry. Mówiłam o chowanym. Znajdę jakąś kryjówkę w lesie. Spróbuj mnie złapać. Gotowy? To teraz spróbuj mnie znaleźć. Hihi. Okej. To pewnie teraz spędzę milion lat szukania tego, więc na razie zrobię sobie pauzę. To zaraz się zobaczymy. To też się nagrało. Dobra, już go znalazłam. Już on tutaj jest. I teraz hihi, to jest bardzo coś specjalnego o tobie, koniku. I to w sumie tyle, bo nam nic więcej nie powie. I trzeba wrócić jutro. Więc to by było na tyle i do zobaczenia. Pa, pa!